Szczerze, wielu takich było, co spisywali na straty. Racji im trochę ubyło, zmiana z nimi rolami. Pozory tu czasem mylą, a słowo też czasem rani. Jeśli nie fizyczne blizny, zostaną rysy na bani. Nie każdy taki wytrwały, nie każdy poradzi sobie, lecz jedno, co tu jest pewne, potencjał też siedzi w tobie. Podcinają kurwy skrzydła, nazywam ich po imieniu. Nie zdajecie sobie sprawy, co się dzieje tu w podziemiu. Ambicje nie pozwalają, abym nadal została w cieniu. Dlatego trening to norma, małe kroki, lecz ku celu. Jeszcze kopary opadną tym, co tu we mnie wątpili. Dowód podaję na tacy jako wersy tu w tej chwili. Intencje mieli złe, a mi hejt dodaje siły. Porażki dla mnie lekcje, czyli same pozytywy. Do końca mam wiarę, plany przekładam na czyny. Już nie w głowie balet, poświęcam się dla rodziny.